Witam Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie. Jest mi ogromnie miło, że możemy Państwa bez okazji typu, powiedzmy, impreza szkolna, łatwiej będziemy mogli porozmawiać, bo nie kryję, że dzięki Państwa wsparciu, dzięki temu, że Państwo wspieraliście nas przez cały rok, wiele naszych zadań, które realizowaliśmy, znalazło odzwierciedlenie na portalach, w prasie, w telewizji, w radiu, co nam, że tak powiem, pomogło w propagowaniu idei, które realizowaliśmy. Przygotowaliśmy tutaj dla Państwa taki krótki przegląd tego, co było. Projekt unijny Bezpieczna żywność od pola do stołu będzie w tym roku realizowany do końca czerwca i to jest drugi rok realizacji tego programu. Ponad 1 300 000 ten projekt obejmował. Jeśli Państwo zechcecie zobaczyć to, co szkoła zdobyła, jeśli chodzi o bazę z tego projektu, to będziemy do Państwa dyspozycji, bo ta sala to tylko stara izba naszego takiego dziedzictwa narodowego i tutaj ważne spotkania w niewielkim gronie się odbywają. Wszelkie materiały, wszelkie pomoce naukowe, które dzięki temu projektowi kupiliśmy, powodują to, że my nie mamy problemu już z tak zwanym egzaminem z przygotowania zawodowego. Nawet do nas przenoszą się młodzi ludzie z Elbląga, z Białegostoku, dlatego że mamy tak wyposażone pracownie, że możemy sprostać wymogom egzaminów zawodowych. W ubiegłym roku szkoła otrzymała medal Wiktora Godlewskiego imienia. Jest to za działania na rzecz ochrony przyrody. Wręczane to było w Bogutach. Tam właśnie ten medal jest wyjątkowo zasłużonym dla przyrody, ten medal wręczany. Dobrostan zwierząt, to jest część z Państwa tutaj uczestniczyła w tym projekcie. Uczniowie wygłaszali pogadanki z tego, co przygotowali. Chodziło tutaj o kierunek weterynaria, bo projekt obejmował również kierunek żywienie i usługi gastronomiczne, ale ta konferencja była związana tylko i wyłącznie z weterynarią.
Również w ubiegłym roku był 39. turniej wiedzy o mleku i mleczarstwie krajowy na szczeblu centralnym. I tu chcę Państwu powiedzieć, że 3 indeksy zdobyli nasi uczniowie. Szkół było 12 z całej Polski, między innymi nasza szkoła również. Bardzo duże, że tak powiem, osiągnięcia szkoła ma od wielu lat w Olimpiadzie Wiedzy i Umiejętności Rolniczych. W ubiegłym roku właśnie puchar i pierwsze miejsce w klasyfikacji szkół zajęła nasza szkoła. Tu macie Państwo tych laureatów. Opiekunem pani Elżbieta Bałazy jest właśnie z uczniami. W tym roku zobaczymy, co będzie dalej. W lipcu od lat już, w tym roku 9 będzie, nasz uczeń poza rekrutacją otrzymuje indeks na SGGW na Wydział Weterynarii. W tym roku 13 był to Kamil Kleszczewski. Jest to, nazywamy to konkursem Jana Stypuły, zasłużonego senatora ziemi łomżyńskiej. Konkurs wspólnie z SGGW. Uczniowie piszą pracę przez cały, właściwie ponad rok. Później te prace bronią i jeszcze przed komisją SGGW odpowiadają na pytania. No i jeden zwycięża. Coroczny festyn Pupile Wety, jak Państwo pamiętacie, w każdym roku ma on jakiś charakter, powiedziałabym, charytatywny. W różnych latach różnie wspieramy różne dziedziny życia. Jeśli Państwo pamiętacie, pierwsze to był koń, którego kupiliśmy do Kisielnicy, do hipoterapii dzieci z porażeniem mózgowym. Następne lata to była pomoc naszemu schronisku Arka. Kupiliśmy w międzyczasie 6 piesków do dogoterapii dla dzieci z autyzmem. To były dzieci z terenu naszego województwa, ale nie tylko. Wspierali nas zarówno uczniowie, jak i mieszkańcy miasta, a także hodowcy. To jest z tego roku przekazanie czeku dla schroniska. Jak co roku ten czek połączony był również z akcją Gwiazdka dla psa, gdzie uczniowie przynoszą karmę, najróżniejsze jeszcze takie smakołyki dla zwierząt i to przekazywane jest naszemu schronisku. Inspiracje ziemniakiem nasza młodzież z kierunku żywienie i usługi gastronomiczne. To był pierwszy taki konkurs, bo współpracujemy z Wyższą Szkołą Informatyki i Przedsiębiorczości, gdzie ten kierunek no, szczególnie jest dla nas cenny. Także Uczniowie przygotowywali potrawy, które można, że tak powiem, wykonać z ziemniaka. Ślubowanie klas pierwszych, jak co roku, na poczet uczniowie od tego momentu są pełnoprawnymi uczniami Zespołu Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących nr 7 w Łomży. I jest tylko ten pokaz jesienny, chyba z poprzedniego nie masz tutaj, bo w Wenedzie byliśmy dwa razy. Tutaj ten jesienny carving był pokazem tego, co można robić z dyni. A więc nie tylko rzeźby, czyli carving, ale również młodzież piekła ciasteczka, najróżniejsze jeszcze ciasta i tym częstowano w Wenedzie. Pola Nadziei. Po raz pierwszy w tym roku zasadziliśmy żonkile na jesieni. Wiosną będziemy je zrywać, jak zakwitną, sprzedawać i fundusze zebrane będą przekazane na rzecz Białostockiego Hospicjum dla Dzieci. Targi Mleko Expo 2013 w związku z współpracą z Centralnym Związkiem Mleczarskim już po raz trzeci zostaliśmy zaproszeni do Pałacu Kultury na właśnie targi Mleko Expo, gdzie młodzież pokazuje, co można, jakie potrawy można wykonać z mleka i z wyrobów mleczarskich. Tutaj jednocześnie pokazane jest zdobnictwo, czyli carving. Bardzo się to podobało i podoba. Wystawy okolicznościowe uczniów Technikum Architektury Krajobrazu. Często przy różnych okazjach, w różnych miejscach prezentują swoje wyroby najróżniejsze. Już od lat również u nas jest Okręgowa Olimpiada Wiedzy o Żywności. Dotyczy to uczniów techników technologii żywności i uczniów technikum mleczarskiego, bo teraz od drugi rok już takie technikum zostało wprowadzone. I tutaj no akurat nasi uczniowie też wysokie miejsca zajęli i w kwietniu będą w Poznaniu na eliminacjach centralnych, bo te były okręgowe. Dzień Wolontariusza też jakoś tak się dzieje, że nas mnóstwo firm, mnóstwo organizacji zaprasza na najróżniejsze spotkania, gdzie młodzież prezentuje to, co robi, i myślę, że jest to doskonała Szkoła nie tylko w znaczeniu uczenia się tego, co jest w programie, ale uczenia się współpracy ze środowiskiem i uczenia się odnajdywania w życiu swojego miejsca. To ta akcja, o której była mowa już, Gwiazdka dla psa, zbiórka dla żywności dla Łomżyńskiego Hospicjum. Zbieramy nie tylko żywność, nakrętki, mamy szereg podziękowań z hospicjum naszego łomżyńskiego. Na co dzień uczniowie nasi nawet są tam na wolontariacie. Tutaj akcja oddawania krwi ostatnio w piątek uczniowie, nie ten, tylko ubiegły też oddawali krew ponad 20 litrów. Cieszą się ogromną popularnością. Szkoła ma odznaczenia z krwiodawstwa, szereg podziękowań. Chcę również powiedzieć, że blisko współpracujemy ze szkołą numer 8. W tym roku uczyliśmy ich carvingu. Byli tu u nas na takich warsztatach. Wspieramy ich przy wszelkich innych działaniach, więc te kontakty są bliskie. Muszę Państwu powiedzieć, że byłam niezwykle wzruszona, jak widziałam, jak otrzymywali od nas pieska, który tam prowadzi zajęcia właśnie z dogoterapii, jak dzieciaki chciały każde dotknąć tego pieska przynajmniej, pogłaskać. No tutaj już od 3 lat jesteśmy na początku inspiratorem, potem, no powiedziałabym, nie chciałabym powiedzieć najważniejszym, ale jednym z organizatorów Wigilii na rynku Starego Miasta. Kierunki kształcenia w naszej szkole. To jest oczywiście technik weterynarii, za 2 lata będziemy obchodzili 65-lecie. Technik technologii żywności, kierunek drugi w hierarchii historii naszej szkoły, zespołu szkół. I w tej chwili rolę tego kierunku przejął technik żywienia i usług gastronomicznych, co, proszę Państwa, nie wiem, myślę, że w związku z popularyzacją zawodu, z tym, że uczniowie tego kierunku są wszędzie, tak jak były kłopoty z naborem, tak na ten kierunek podwoiłam ilość miejsc. I weterynarii to samo. Technik architektury krajobrazu. Myślę, że jest to jeszcze mimo wszystko niedoceniany kierunek kształcenia nie przez nas, tylko przez przyszłych naszych uczniów, a może rodziców. Technik agrobiznesu, kierunek, który Mam nadzieję, będzie się rozwijał z racji tego, że nasze województwo to województwo przede wszystkim o charakterze rolno-spożywczym i dlatego sądzę, że ten kierunek będzie miał popularność. Liceum w tej chwili naboru nie mamy. Myślę, że w związku z tym, że jest trzy licea w Łomży, dobrze, niech one będą dobre, a my się zajmiemy kształceniem zawodowym. Proszę Państwa, ja myślę, że to dzięki Państwa pomocy, to dzięki temu, że wspieracie nas właśnie medialnie, szkoła może zaistnieć w świadomości mieszkańców naszego miasta, ale nie tylko, bo województwa i kraju. Nie kryję, że współpracuję też z szeregiem mediów o zasięgu krajowym, ale zawsze bliższa ciału koszula, dlatego też my szczególnie dbamy, jeśli coś nie wychodzi, to Państwa przepraszam, nisko się kłaniam, jeśli były jakieś z naszej strony uchybienia, faux pas, bo to się zdarza. Błędów nie popełnia ten, kto nic nie robi, a ci, którzy coś robią, to po prostu czasami te błędy popełniają. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Dziękuję, że zechcieliście poświęcić nam czas.